Cześć, ja nazywam się Paulina Maciboch i witam Cię w moim podcaście. Poruszam w nim tematy, które są mi bliskie w życiu zawodowym i prywatnym. Usłyszycie z jednej strony o biznesie i sprzedaży, a z drugiej strony o rozwoju osobistym, zdrowym i zrównoważonym stylu życia i sporcie. Jeśli lubisz się inspirować i wdrażać w życie zmiany, żeby stawać się lepszą wersją siebie w różnych aspektach, ten podcast jest dla Ciebie. Cześć, witajcie w drugim odcinku mojego podcastu. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć trochę o tym, dlaczego motywacja zewnętrzna nie działa, czym ją zastąpić i jak ją zamienić po prostu w działanie. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałabym Was zachęcić do obserwowania tego podcastu, żebyście dostawali powiadomienia w aplikacji Spotify tuż po tym, jak będą opublikowane. Ok, startujemy. Czym w ogóle jest motywacja? Tutaj definicji słownikowych jest bardzo dużo. Generalnie można to określić jako bodziec, który skłania nas do działania i można dzielić te bodźce na zewnętrzne i wewnętrzne. Wewnętrzne, czyli po prostu takie, które wynikają z nas samych, które sobie ustalimy, czyli tak zwana automotywacja, a zewnętrzne, czyli wszelkie działania, słowa, czyny, które wpływają na nas z zewnątrz. Na pewno wielu z Was spotkało się ze słowem motywacja i czuło niechęć <laughs> na myśl o niej. Wynika też to z tego, że pojęcie motywacji zostało wypaczone na przestrzeni lat. Bierze się to chyba stąd, że pojawiało się tyle filmów, tekstów, cytatów na czarnym tle motywacyjnych, które były tak naprawdę tylko kontentem, który nic nie wnosił, do niczego nie motywował, to znaczy nie wynikało z niego żadne działanie. I ja też zauważyłam nawet w rozmowach z wieloma znajomymi, że motywacja jest po prostu takim wypaczonym pojęciem, które z jednej strony trochę już budzi śmiech, a z drugiej strony zupełnie nie daje tego energetycznego kopa do działania, którym powinno być. I pomyślałam trochę o tym, jakie było moje podejście do motywacji na przestrzeni lat, bo ja zawsze miałam się za osobę taką bardzo zmotywowaną, taką, która dąży do celu, na którą działają takie energetyczne, motywacyjne teksty czy filmy. I gdy myślałam trochę o tym, spojrzałam trochę w tył na wszelkie działania, które szły za tym, że byłam do czegoś zmotywowana i faktycznie ta motywacja to nie było nigdy koniec bajki, bo zawsze za tą motywacją szło konkretne działanie. Na przykład jeśli obejrzałam jakiś film o sportowcach w crossficie, którzy naprawdę sobie świetnie radzili, to na tyle mnie to zmotywowało, że od razu postanowiłam sobie, okej, to ja do końca tego roku zrobię tyle, tyle kilogramów w przysiadzie, albo wykonam tyle, a tyle powtórzeń jakiegoś trudnego ćwiczenia gimnastycznego, nie wchodząc w szczegóły crossfitowe. Albo na przykład bardzo świeża sytuacja, czyli obejrzałam film na kanale mojego trenera biegania o dziewczynie, która przebiegła bieg 100-kilometrowy i postanowiłam, że ja w takim razie też przebiegnę te 100 kilometrów.
Nieważne czy dzisiaj, czy jutro, czy za 2 lata, czy za 3, ale postanowiłam, że ja też to przebiegnę i ja wiem, że to ja te 100 kilometrów przebiegnę. I to, co tak naprawdę różni motywację od faktycznego działania, to jest sprawienie, żeby ta motywacja zamieniła się w takie dwie rzeczy. Jedną z nich jest dyscyplina, a drugą z nich jest nawyk. I w przypadku, kiedy nawyk to jest tak naprawdę wypracowanie sobie pewnych zachowań, które osadzamy w swoim codziennym życiu, powiem o tym za chwilę troszkę więcej, to dyscyplina jest tak naprawdę takim bardzo mało medialnym pojęciem, które się nie pojawia w kontekście jakichś oszałamiających karier albo w kontekście wielkich zwycięstw. Bardzo rzadko mówi się o tej dyscyplinie, a ta dyscyplina to jest taka nudna praca u podstaw, codzienna praca, powtarzanie tysiące razy tych samych czynności po to, żeby na końcu one miały świetny efekt, żeby też przekształciły się w nawyk i przychodziły później już automatycznie z łatwością. Więc ta dyscyplina, samodyscyplina, to jest to pojęcie, które tak naprawdę stoi między motywacją a zmianą życia w jakimś aspekcie. Ja tutaj nie chcę twierdzić, że motywacja jest takim pojęciem zupełnie niepotrzebnym, bo oczywiście ona jest potrzebna, jeśli działa dobrze, po prostu, jeśli my ją rozumiemy dobrze i jeśli my coś z tą motywacją robimy, bo niestety to nie działa tak, że jeśli obejrzymy jakiś motywujący film albo przeczytamy książkę, która po prostu jest inspirująca, to w naszym życiu stanie się momentalnie zmiana i nasze życie nabierze nowego tempa, nowych barw, a my będziemy mieć cele i będziemy do nich dążyć. Tu się musi zadać po prostu faktyczna, nudna praca. I podczas gdy ta motywacja dająca takiego kopa chwilowej adrenaliny jest świetna, bo ona może sprawić, że dostaniemy takiego po prostu pędu. Natomiast ten pęd musi zostać w coś przekształcony, bo jeśli my będziemy bazować tylko na takim jednorazowym strzale motywacyjnym, to co wtedy? Może być tak, że my zrobimy tą jedną rzecz, do której będziemy zmotywowani raz, nawet 2 razy ją zrobimy, ale minie tydzień, minie 2 tygodnie i w sumie to nam się już nie chce. Dlatego tak naprawdę dyscyplina i nawyk będą tym, co spowoduje, że po prostu ruszymy dupę z kanapy i tyle, bo to się sprowadza właśnie do tego. Więc chciałabym Wam powiedzieć troszkę więcej o tych dwóch drogach, które mogą spowodować, że motywacja przekształci się w faktyczne działanie. I to jest z jednej strony dyscyplina i z drugiej strony nawyk. W międzyczasie myślę, że też jeśli postrzegacie motywację podobnie jak ja i chcielibyście poczytać trochę więcej o tym, dlaczego motywacja nie do końca działa, albo co sprawi, że motywacja będzie faktycznie działać, to chcę Wam polecić dwie świetne książki. Jedna z nich to jest Mit motywacji Jeffa Hadena, a druga to jest Drive Daniela Pinka i one obie traktują o tym, czym faktycznie jest motywacja, analizują takie metodyczne podejście do motywacji i opisują procesy, które mogą mieć wpływ na to, że ta motywacja występuje, nie występuje, działa albo nie działa, więc polecam Wam te dwie pozycje. Wrzucę je oczywiście w opisie odcinka, żebyście sobie mogli je znaleźć.
Ok, więc przechodzimy teraz do tych dwóch metod, które tak bardzo ogólnikowo opiszę. One są na tyle głębokie, że na pewno będę chciała nagrać o nich kolejne odcinki podcastu, natomiast chcę Wam dać dzisiaj taki wgląd w to, co można po prostu zrobić z tą motywacją, żeby ona przekształciła się w faktyczne działanie. Ok, więc najpierw opowiem trochę o dyscyplinie. To jest sposób działania, który tak naprawdę chyba najbardziej polecam dla osób, które po prostu są zorganizowane, są w stanie spełniać założone cele i lubią pracować nad czymś, lubią wdrażać w życie zmiany i nie mają po prostu z tym problemu. Bo w przypadku, kiedy nawyk to jest działanie, które możemy też wypracować dość automatycznie, to dyscyplina i praca związana z dyscypliną to jest tak naprawdę ciężka praca z dnia na dzień, która wymaga ruszenia tyłka z kanapy, wyjścia trochę ze strefy komfortu. Tak, wiem, to jest kolejne takie pojęcie, które jest już trochę obśmiane. Natomiast faktycznie tutaj jakby to wyjście ze strefy komfortu no jest po prostu konieczne. I w przypadku dyscypliny, żeby coś stało się dla nas naturalną częścią naszego dnia, to znowu wymaga pracy. I nie takiej pracy dwutygodniowej, tygodniowej, tylko pracy naprawdę bardzo czasochłonnej, bo niektórzy mówią, że wypracowanie nawet tych nawyków zajmuje 30, 60 dni, czy 3 tygodnie, czy robienie czegoś codziennie. Tak naprawdę, żeby pewna rzecz, pewna czynność stała się częścią naszego dnia, taką na stałe osadzoną, to musimy popracować bardzo długo. I w przypadku osób, które mają tą dyscyplinę w sobie i potrafią zaplanować sobie, że coś zrobią i faktycznie będą to codziennie robić, no to są pewne metody, które mogą to ułatwić. Powiem Wam też jakby na moim przykładzie, bo jest to coś, co sprawdzało się dla mnie, może też się sprawdzić dla Was, więc warto to na pewno przetestować. Więc przede wszystkim pierwszą taką metodą jest kalendarz. Zwykły kalendarz, czy papierowy, czy kalendarz zdigitalizowany, na przykład w Google. Kalendarz, w którym wpisujesz, kiedy dane rzeczy mają się zadziać. A na przykład kiedy przymierzałam się do medytowania, nie do końca mi to wyszło, natomiast faktycznie przez bodajże 4 tygodnie codziennie medytowałam, to wpisywałam sobie to w kalendarz, żeby wiedzieć, że ja mam pewne zobowiązanie wobec siebie i że po prostu muszę to zrobić. Czy jest poranek, czy jest wieczór. Ja wiedziałam, że ja danego dnia mam w kalendarzu tą medytację 10-minutową i po prostu to, że było to na papierze i było to zapisane i miałam to przed oczami, gdy przeglądałam kalendarz dzienny, no to gdzieś tam, jeśli to się nie zadziało, to czułam taki trochę wstyd przed samą sobą. Więc to jest na pewno jedna fajna metoda, którą Wam polecam. Druga metoda sprawdzi się w sytuacjach, które nie sprzyjają robieniu rzeczy. To znaczy nasze takie zasoby psychoenergetyczne, one się bardzo szybko wyczerpują. Więc załóżmy, że jest wieczór. Jest wieczór, minął cały dzień, byłeś, byłaś w pracy, podejmowałaś wiele decyzji, podejmowałaś wiele działań i jest wieczór i to jest ten dzień, kiedy na przykład musisz wyjść biegać. I jest 18 godzina i zaczyna padać. Zaczyna padać, jest zimno, jest ci nieprzyjemnie, nie chce ci się wychodzić biegać. Siedzisz na kanapie, masz kakałko albo herbatę, jest bardzo przyjemnie i wcale ci się nie chce iść biegać. To dobrą metodą na to, Jakby oprócz tego oczywiście, że po prostu wstajesz, ruszasz tyłek z kanapy, ubierasz buty i idziesz, bo to jest jedna metoda dla osób, które bardziej takie zdecydowane. Natomiast drugą metodą jest to do tak zwanych 5 sekund. Nie pamiętam, z jakiej to jest książki, natomiast postaram się ją znaleźć i Wam też wpisać w opis odcinka. Czyli zaczynasz liczyć od 5 do 1. Oczywiście w tył, bo wtedy angażujesz swój umysł właśnie w to, żeby przypomnieć sobie, w jakiej kolejności idą te cyfry, czyli 5, 4, 3, 2, 1. I oczywiście, gdy wybija 1, wstajesz i robisz to, co miałeś zrobić. Czyli ubierasz buty do biegania, wychodzisz. I to jest sposób, który jakby odciąga twoje myśli od tych wymówek po prostu, a skupia się na tym, że najpierw musisz sobie przypomnieć, w jakiej kolejności idą te cyfry i przez to, że wiesz, że na tą jedynkę musisz po prostu wstać i zrobić, to skłania bardziej do działania. Więc powiem Wam, że sprawdzałam to na przykładzie zakupów w sklepie, kiedy moja ręka nieopatrznie sięgała po żelki, a wiedziałam, że jestem na redukcji, więc policzyłam od 5 do 1 i faktycznie tych żelków nie wzięłam, także zadziałało. Polecam naprawdę przetestować. Inną metodą, którą na przykład wdrożyłam przy opublikowaniu tego podcastu, było to, że publicznie się do tego zobowiązałam, czyli ogłosiłam to po prostu na swoim Instagramie, gdzie tam parę osób mnie śledzi. Stwierdziłam, że jeśli ja komuś powiem, że to się zadzieje, to będzie mi później bardzo głupio, jeśli to się nie zadzieje. I faktycznie to się zadziało, jakby here we are, <laughs> nagrywam odcinek kolejny, więc to naprawdę zadziałało. I powiem Wam, że z tym publicznym zobowiązaniem staram się robić to publiczne zobowiązanie, na przykład na Instagramie albo wobec znajomych, za każdym razem, kiedy wiem, że jest jakieś działanie, które bardzo chcę wdrożyć, ale wiem, że jest bardzo dużo blokerów, które będą mnie blokować przed tym działaniem. Zresztą było tak samo z podcastem. No ja się tak naprawdę nosiłam z zamiarem opublikowania podcastu od marca chyba do lipca. I tak naprawdę dopiero kiedy ja w sierpniu poczyniłam to publiczne zobowiązanie, to ja faktycznie byłam w stanie to wdrożyć w życie. Więc to publiczne zobowiązanie to jest super sprawa, żeby tą dyscyplinę wypracować. To, co też pomaga, i to jest jakby takie ostatnie działanie związane z dyscypliną, które też trochę ma wpływ na nawyk, to jest takie pojęcie don't break the chain. I to generalnie polega na tym, że jeśli masz ten wspomniany kalendarz, albo jeśli masz na przykład jakąś aplikację do śledzenia nawyków, o której też mówiłam w poprzednim odcinku, wrzucę też link w opis, to tak naprawdę jeśli sobie odfajkowujesz, że każdego dnia zrobiłaś to działanie, to te działania łączą się w taki łańcuszek. I jeśli ty jednego dnia nie zrobisz tego działania, to tak naprawdę ten łańcuch zostanie przerwany. A że my nie chcemy, żeby ten łańcuch się przerywał, don't break the chain, no to oczywiście fajnie jest odfajkować tą czynność i mieć ją taką zaliczoną na dany dzień. Dlatego to też jest bardzo fajny sposób na to, żeby tą dyscyplinę w sobie trochę wypracować. Bo nie każdy ma sobie wewnętrzną dyscyplinę, samodyscyplinę, dlatego czasem po prostu trzeba włożyć trochę więcej wysiłku. Okej, Lecimy dalej do drugiej metody działania, która motywację zamieni w faktyczne czyny. To jest nawyk. Nawyk to jest tak naprawdę według wielu źródeł, bardzo tak uogólniając, to jest automatyczne działanie, które dzieje się na wskutek wystąpienia wskazówki, a którego wynikiem jest nagroda. I podam Wam to na przykładzie na przykład palenia papierosów, które jest oczywiście nawykiem, złym nawykiem, ale jest nawykiem. W przypadku, kiedy ktoś jest zdenerwowany, co jest naszą wskazówką, bo naszą wskazówką wtedy jest stan emocjonalny, zdenerwowanie z jakiegoś powodu. Działaniem, które automatycznie jest wypracowane, właśnie jest zapalenie papierosa, a nagrodą jest złagodzenie tego stanu zdenerwowania. I tak naprawdę w przypadku, kiedy taki nawyk występuje, bardzo ciężko jest go zmienić. Natomiast kluczem do tego jest zamiana tego działania w środku, bo w sytuacji, kiedy wystąpi ta wskazówka, czyli stan zdenerwowania, musi zadziać się też nagroda, czyli złagodzenie tego zdenerwowania, ale to działanie pośrodku może być inne i w tym przypadku na przykład można spróbować dzwonić do jakiegoś przyjaciela, przyjaciółki na parę minut, porozmawiać z nim, trochę się uspokoić i jakby ta nagroda również wystąpi, czyli złagodzenie zdenerwowania. Nie będę teraz wchodziła bardzo głęboko w nawyki, bo to jest bardzo szeroki temat, więc pewnie chciałabym go trochę pogłębić w takim dedykowanym odcinku. Natomiast polecam Wam też poczytać książki o nawykach, które są tak prześwietne, że naprawdę zmieniły moje życie poniekąd. I pierwsza z nich to jest Siła nawyku. Nie pamiętam, jaki był autor, więc wrzucę Wam też w opis odcinka. A druga, która jest tak samo dobra, albo nawet lepsza, to jest książka też autora, którego newsletter poleciłam któregoś dnia na Instagramie i którego mocno śledzę. To jest książka Atomowe nawyki, Atomic Habits, napisana przez Jamesa Cleara. Też Wam wrzucę oczywiście w opis, ale te dwie książki naprawdę zmieniły zupełnie moje postrzeganie takich codziennych czynności i dążenia do wypracowywania dobrych nawyków i do eliminowania złych nawyków. Okej, trochę więcej jeszcze o nawykach. Różne sposoby wdrożenia nowych nawyków albo poprawy nawyków. Jedną z takich metod jest metoda małych kroków. I tutaj przywołam przykład biegania. Jeśli chcesz zacząć biegać, ale nigdy nie biegałaś i nawet nie wiesz, czy byłabyś w stanie przebiec te 100 metrów, 200 metrów, to metodą małych kroków jest to, że jednego dnia położysz sobie buty do biegania przy szafce i po prostu je ubierzesz. I nic więcej, tylko je ubierzesz. Następnego dnia zrobisz trochę więcej. Wyjdziesz na klatkę, zejdziesz na podwórko, pokręcisz się trochę, zaczerpniesz trochę świeżego powietrza i wrócisz do domu. Ale już kolejnego dnia możesz tak naprawdę wyjść i przejść 100 metrów. Kolejnym etapem może być marszobieg, czyli biegniesz 100 metrów, idziesz 100 metrów. Czyli tak naprawdę chodzi o to, żeby każdego dnia, każdego tygodnia robić ciut więcej, robić 1% więcej, żeby za 3 miesiące móc powiedzieć dumnie, że jesteś w stanie przebiec 5 kilometrów, nie kosztowało cię to wiele, bo ta metoda dojścia do tego była bardzo taka stopniowa, przez co nie wychodziłaś, nie wychodziłeś jakoś bardzo gwałtownie ze swojej strefy komfortu, ale to faktycznie zadziałało.
Inną metodą jest podłączanie nowego nawyku do istniejącego nawyku. Opowiem Wam na moim przykładzie. Ja w tym momencie próbuję wypracować sobie nawyk planowania tygodniowego, czyli żeby w niedzielę planować wszelkie działania związane z pracą, związane z takimi też pobocznymi projektami, związane z podcastem na cały kolejny tydzień i postanowiłam, że muszę jakoś to podłączyć do już istniejącego niedzielnego nawyku, dzięki czemu będę miała taką właśnie wskazówkę do tego, że coś się musi zadziać. I w przypadku, kiedy ja mam taki nawyk, że ja codziennie rano jem śniadanie i piję kawę, mniej więcej około godziny 9:00, 10:00, to w tym momencie mam też na widoku swój komputer otwarty z aplikacją do planowania i jestem w stanie tak naprawdę tuż po tej kawie albo razem z tą kawą rozpocząć planowanie tygodniowe. Więc podłączanie nowego nawyku do istniejącego nawyku to jest bardzo fajna metoda na to, żeby coś się zadziało tak trochę bez wysiłku. Fajną metodą na zbudowanie sobie nawyku jest też pole widzenia. Na pewno kojarzycie to, że jeśli chcecie przestać jeść słodycze, to dobrze, gdyby tych słodyczy nie było w domu. I to jest jakby świetna, świetna sytuacja to obrazująca. Natomiast to samo występuje, kiedy chcesz wypracować sobie nowy nawyk, na przykład właśnie biegania. Połóż sobie buty do biegania przy szafce. Albo jeśli na przykład chcesz czytać, połóż sobie książkę na szafce nocnej, albo połóż sobie tablet z czytnikiem na szafce nocnej. To jest tak naprawdę kilka metod wdrożenia i wypracowania nawyków w swoim życiu. Tego jest o wiele, wiele więcej. Ja też będę chciała to pogłębić na pewno w innych odcinkach, bo ja uwielbiam osiągać <laughs> różne rzeczy i też wypracowywać sobie fajne, zdrowe nawyki i pozbywać się negatywnych, więc na pewno będę chciała podzielić się z Wami moim doświadczeniem i powiedzieć o tym troszkę więcej. Natomiast na sam koniec odcinka mam dla Was taki challenge, bo wiadomo, że można słuchać nawet tego podcastu i można się nie motywować, ale jeśli za tym nie idzie żadne działanie, to jakby on jest bezcelowy. Bardzo bym chciała, żeby udało Wam się wdrożyć jakieś działania do swojego życia, dlatego mam taki challenge, żebyście następnym razem, jak będziecie czuli się zmotywowani, po prostu podjęli działanie. Jeśli na przykład serduszkujecie kolejne zdjęcia na Instagramie prezentujące jakiś feed ludzi, czy ludzi z sylwetką, do której na przykład dążycie, albo którą chcielibyście po prostu osiągnąć, to zamiast tylko serduszkowania i zachwycania się tymi zdjęciami, poszukajcie jakiejś siłowni, na której jest pierwszy bezpłatny trening i zapiszcie się na ten trening. Albo, tak jak mówiłam wcześniej, połóżcie buty do biegania przy szafce i po prostu wstańcie następnego dnia rano pół godziny wcześniej, wyjdźcie na bardzo szybki marszobieg albo bardzo szybki bieg. I tak samo, jeśli oglądacie motywujące filmy o biznesie albo o osobach, które zmieniły swoje życie, to zamiast motywować się tym, udostępniać to w mediach społecznościowych i mówić wszystkim znajomym o tym, po prostu weźcie kartkę, zapiszcie sobie rzeczy, które lubicie robić w życiu, zapiszcie sobie rzeczy, w których jesteście dobrzy, poszukajcie wśród tych rzeczy takie obszary, które dadzą wam po prostu pieniądze i postarajcie się wdrożyć to w życie. Postarajcie się zapisać na jakiś kurs albo porozmawiajcie z osobą, która w danym obszarze coś osiągnęła. Bo może się okazać, że jeśli pracujesz na przykład jako księgowy albo księgowa Nie czerpiesz z tego takiej ogromnej przyjemności, ale na przykład lubisz edytować zdjęcia, to jeśli zapiszesz się na jakiś kurs graficzny albo porozmawiasz z kimś, kto prowadzi kanał na YouTube o tej tematyce, to może będziesz w stanie tak naprawdę za jakiś czas rozpocząć zarabiać na życie tym, co lubisz. Inny przykład, jeśli słuchałeś, słuchałaś mojego wcześniejszego odcinka o czytaniu książek, to też jest świetna metoda, żeby tutaj przetestować ten challenge, bo następnym razem, jeśli będziesz chciała przeczytać kolejną książkę, nie myśl o tym, jakie książki chciałbyś przeczytać, albo nie kolejkuj sobie książek, które podobają ci się i masz w planach je przeczytać, tylko po prostu wpisz sobie w kalendarz, że każdego dnia przeczytasz 20 stron książki. I gwarantuję ci, że jeśli będziesz mieć to w kalendarzu albo w jakiejś aplikacji śledzącej nawyki, to po kilku dniach, po kilku tygodniach tych stron nie będzie 20. Za jakiś czas będzie ich coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. O kilka procent więcej każdego dnia, przez co na samym końcu wejdzie ci to tak w nawyk i wypracujesz sobie dzięki tej dyscyplinie tak mocno tą czynność czytania książki, że gdy to się nie zadzieje pewnego dnia, to będziesz czuć się dziwnie i tak trochę dzień będzie niepełny. To koniec tego odcinka na dzisiaj. Mam nadzieję, że wynieśliście z niego coś wartościowego. Jeśli uda Wam się wdrożyć jakiekolwiek wskazówki z tego odcinka i podjąć też ten challenge, o którym powiedziałam, to napiszcie do mnie. Będzie mi mega miło, że udało mi się kogoś faktycznie zmotywować do działania. I oczywiście, jeśli uznacie, że ten odcinek może komuś pomóc, to proszę o udostępnienie go w mediach społecznościowych, oznaczenie mnie, żebym zobaczyła, że coś dobrego się niesie po świecie. Dziękuję Wam za wysłuchanie odcinka, zapraszam Was do obserwowania podcastu i do usłyszenia za tydzień.